H M Factory jest producentem i dostawcą prefabrykowanych elementów żelbetowych zarówno na rynek polski i europejski. Szeroka gama produkowanych przez nas elementów przeznaczona jest zarówno dla sektora mieszkaniowego, jak i przemysłowego.
Strategię H M Factory opierać będziemy na kilku kluczowych czynnikach. Jednym z nich jest czas. Mamy świadomość tego, że czas realizacji jest bardzo ważny w prefabrykacji. Kolejnym ważnym czynnikiem jest jakość. Mam tutaj na myśli zarówno jakość produkowanych przez nas elementów, jak i jakość obsługi klienta i całego procesu zarządzania projektem. H M Factory realizować i rozwijać będzie projekty w trzech kierunkach. Pierwszy z nich to oczywiście własne projekty deweloperskie na rynku krajowym. Drugi to eksport i głównie Skandynawia, gdzie nasze elementy już teraz cenione są w branży. Trzeci kierunek to rynek deweloperów i generalnych wykonawców w Polsce, którym oferować będziemy swoje elementy i produkty, tak aby wdrożyć prefabrykację na nasz rynek budowlany. Dużym wyzwaniem w tym roku będzie dla nas rozbudowa obecnego zakładu produkcyjnego w Sochaczewie, jak i przygotowanie do budowy nowej fabryki.
Zakład produkcyjny w Sochaczewie dysponuje trzema niezależnymi liniami do produkcji elementów ściennych, sprężonych oraz kolumnowych, które umożliwiają nam wydajność na poziomie trzydziestu pięciu tysięcy metrów sześciennych rocznie. Dla budownictwa mieszkaniowego wykonujemy elementy ścienne oraz inne elementy architektoniczne, jak biegi schodowe, spoczniki i balkony. Produkowane przez nas ściany pełne i warstwowe oferujemy w różnych wariantach wykończenia. Dla budownictwa przemysłowego oferujemy kompleksowy zakres elementów, od schodów i belek kilkunastometrowych, aż po kilkudziesięciometrowe dźwigary sprężone.
W naszej firmie H M Factory działa zakładowy system kontroli jakości. System kontroli pozwala śledzić proces produkcji każdego elementu oraz dbać o najwyższą jakość gotowego produktu. Fabryka posiada certyfikat NordCert, dopuszczający wyroby budowlane na rynek szwedzki. Nasze elementy posiadają znak C E oraz B B C. Cały czas doskonalimy się, dążąc do perfekcji.
H M Factory jako jedna z nielicznych firm w Polsce wprowadziła do produkcji elementów prefabrykowanych beton samozagęszczalny. Dzięki zastosowaniu betonów S C C jakość naszych produktów jest na najwyższym europejskim poziomie. Jako główny technolog w firmie H M Factory pracuję nad tym, aby udoskonalać nasze receptury.
Dążąc do udoskonalenia i optymalizacji procesu produkcyjnego, nieustannie rozbudowujemy się, tworząc nowe miejsca pracy. Wierzymy, że inwestycja w wykwalifikowaną kadrę inżynierów pozwoli nam utrzymać pozycję jednego z największych dostawców prefabrykatów zarówno na rynku polskim, jak i europejskim.